Może tego jeszcze dzisiaj nie widać, ale w Galerii Białej w Białymstoku znowu będzie plaża. Mój pomysł, w tamtym roku zrealizowany, polega na tym, że parę wywrotek piachu jest prosty, dosyć i tani. Rozsypuje się, ustawia się leżaki. Także będzie można sobie posiedzieć przy leżaczku, przy sztucznej palence plastikowo-gumowo dmuchanej. Poopalać się w mieście. Szkoda, że niewykorzystany jest ten teren, bo to zbudowała galeria, to też mój pomysł, ale oddała to dla Urzędu Miasta, który miał się tym opiekować. I jak widać, od wielu lat nie ma pomysłów, co z tym zrobić. Tu jest też taka część, gdzie bardziej ta plaża by pasowała. Tam jest zejście. I tu można by nawet pływać sobie kajaczkami, rowerami wodnymi. Po tym stawie ze sztuczną wyspą też mój pomysł. Tutaj jakieś koncerty organizować na tym molo. No ale to niestety Urząd Miasta co weźmie, to wszystko wiadomo. Zmarnuje, zepsuje. A prezydent tego miasta jedyne co myśli, to jak wykorzystać stanowisko do swoich prywatnych celów, nachapać się pieniędzy, wyciąć czternaście tysięcy drzew nielegalnie, jak się okazało, pod pseudolotnisko, oszukuje, kradnie, okłamuje ludzi od wielu lat i pomaga mu w tym na przykład Gazeta Wyborcza, której dziennikarz dostał dziesięć tysięcy złotych łapówki za to, żeby go nie krytykował, i pisze jakieś bzdury o białostockich osiedlach, zamiast napisać prawdę o białostockim Łukaszence, który szkodzi mieszkańcom tego miasta od wielu lat. Bardziej niż prawdziwy Łukaszenka. Dyktator za niedalekiej granicy sfałszował wybory, nie waha się nawet ukraść telefonu dziennikarza podczas konferencji prasowej i wykasować nagrania za pośrednictwem swojego pracownika. I nic, i ten człowiek dalej pracuje w Urzędzie Miasta. Także jest to jedna wielka organizacja przestępcza, która, mam nadzieję, kiedyś zostanie w końcu rozliczona i to miasto przestanie przypominać nekropolię, a zacznie przypominać jakieś normalne, przyjazne ludziom miasto, wbrew tej propagandzie i oszustom, którzy nim dzisiaj rządzą.
A tu przy okazji wiatrołapie w Galerii Białej w wejściu właśnie od tych terenów Sztucznej Wyspy i Stawów tablica informacyjna Federacji Zielonych, gdzie możecie na przykład zapoznać się z projektem kolei miejskiej, dróg rowerowych, deptaka na ulicy Lipowej, innymi naszymi projektami, na przykład koncerty Białystok kropka p l czy tiry na tory. Polecam lekturę.